Cześć! W dzisiejszym filmie chcę Wam przedstawić osiem znienawidzonych rzeczy przez graczy Star Stable Online. Mam nadzieję, że teraz jakość filmów będzie lepsza. Yy, dlatego iż udało mi się pogrzebać trochę w ustawieniach nagryw- nagrywarki i udało mi się wygrzebać, znaleźć problem, przez który jakość była okropna. Nagrywałam w pewnym momencie filmik z Minecraft i potem patrzę w jakość, nie? I tam są same pikselki były widoczne. Zamiast klocków było widać same pikselki, takie osobne. Trzeba było nagranie po prostu wywalić. No i całe trzydzieści minut ponad. Do wyrzucenia, ale no w sumie to nie było tak dużo. <laughs> E, no dobra. Ale zaczynając temat dzisiejszego filmu, to jest pierwsza rzecz, jest słabe aktualizacje. Było to bardzo widoczne, kiedy y, była zimowa wioska. Wtedy po prostu w jednym, w jednej aktualizacji dostawaliśmy chyba, nie wiem, jakiegoś gnoma czy coś, nie wiem. Ym, postaram się i wam po prostu wkleję i pokażę. Po prostu tam nie, tam nie było na przykład tak jak ostatnio teraz, albo chyba dwa tygodnie temu, ym, że kilka tych tematów, mogę tak to nazwać, a był tylko jeden, jeżeli dobrze pamiętam. No, ale to było okropne, moim zdaniem. W niektórych aktualizacjach, aktualizacjach dodałem tylko rzeczy nie wiadomo jak nudne, bezsensowne i przez to aż się odechciewa wchodzić w grę, bo i tak czy siak wiesz, że aktualizacja jest do czterech liter drugiej rzeczy. Ceny Starcoinsów albo Star Ridera. Yy, yy, ceny Star Ridera nie dotyczą ciebie, kiedy masz lifetime'a, ale kiedy go kupowałeś lub kupowałaś, no musiałaś tak zapłacić z dziewięćdziesiąt chyba kiedyś kosztował. Nie pamiętam, ile kosztowały kiedyś.
Albo nie, to było sto dwadzieścia, albo, a teraz jest chyba sto pięćdziesiąt bodajże. Ym, no i to jednak już trochę więcej jest, ale jakoś nie za dużo, ale jednak jak słyszysz sto pięćdziesiąt, to jedyne co widzisz to drogo. Jakbyś usłyszał stuwa, to byś stwierdził okej, ale sto pięćdziesiąt to, to jest różnica. <laughs> W Starcoinsach, jak to podwyższyli, to tylko się opłaca, kiedy masz podwójne, a nie na przykład wtedy, kiedy jest zestaw. No w sumie kiedy jest zestaw, to jeszcze okej, ale podwójne to moim zdaniem się najbardziej opłaca. Bo chyba stówę płacisz za pięć tysięcy. Następną rzeczą, która jest moim zdaniem chyba jedną z tych najgorszych, yy, to naprawa błędów, a raczej brak naprawy błędów, albo zwlekanie z naprawą błędu jakiegoś, albo kilkunastu błędów. S S O naprawia tylko błędy, które nam są na korzyść, a zostawia te przeszkadzają graczom. Na przykład ostatnio, yy, kiedy szukałam znaj-, szukałam skrzyń tych z eventu, nagle, y, po znalezieniu konia i da-, dałam mu wtedy trawkę, nagle magicznie nie mogłam się w ogóle ruszyć, klawiaturą nic nie mogłam ruszyć, nawet kiedy yy, wzięłam podwózkę do stajni, nie mogłam się ruszyć. No cóż, takie życie. Nie wiem, kiedy oni... Ogólnie to jest chyba jeden z takich najczęstszych błędów, moim zdaniem. Albo to jest podobno jakaś bariera? Nie bariera. Zapomniałam słowa. Ochrona przed cheaterami, którzy... Nie wiem, jak się... W zimowej wiosce podobno było tak, jeżeli się miało... Kiedy była zimowa wioska? Kiedy się miało kilkanaście okienek otwartych, to nagle później, po chwili tak bezpieczeństwa, nie wiem, cheaterów czy coś, hakerów, yy, się nagle nie mogło ruszyć i trzeba było wyjść i wejść ponownie do gry. Czwartą rzeczą są zadania typu pojedź, pogadaj, daj coś i wróć przez cały Jorvik. Bo dlaczego by nie? Bo przecież ja jestem taka znudzona i nie znudzona, zmęczona i nie mogę wsiąść w samochód, bus czy cokolwiek, czy cokolwiek, tylko muszę wysyłać jakąś typiarę, którą ledwo co znam, wymęczyć ją i dać jej później nagrodę w wielkości trzydziestu szylingów. I tyle. Nie wiem, kto lubi takie zadania. Jeżeli ktoś z was lubi, to... Jeżeli ktoś z was lubi takie zadania, proszę mi natychmiast powiedzieć, a od razu <laughs> od razu stracicie dostęp do oglądania filmów na moim kanale. Nie, żartuję jakby co. <laughs> Piątą rzeczą w mojej ośmiopunktowej liście jest brak możliwości zmiany ym, ustawień graficznych na telefonie bądź tablecie. Na komputerze jest możliwe, jest możliwa zmiana grafiki na przykład z wysokiej na, niż, na niż, niższą, przepraszam. Jest również funkcja zmiany odbicia w wodzie, tych kąt, kątów z ostrzejszych takich punkcików na wygładzone, wygładzone. Mm, teraz więcej sobie nie przypomnę, sorry, ale no są takie, są. Więc mogliby to samo zrobić na telefonie, bo czasem jak grasz poza domem, to wtedy chcesz trochę oszczędzić czasem baterii albo internetu. No ale nie możesz, dlatego, bo masz po pierwsze grafikę na najwyższą możliwą, najwyższą możliwą na telefonie. Oczywiście tą, którą masz ci starstable ustawione, a nie taką, jaką ty chcesz. Nie możesz sobie ustawić najniższej, bo nie. Niech ci się telefon przegrzewa, marnujesz baterię, yy, prawdopodobnie też dane komórkowe. To się chyba tak nazywa. Albo transmisja danych. Każdy chyba tak to ma inaczej nazwane. Albo czyjś Wi-Fi, baterię, plus telefon ci się przegrzewa. Jakby, proszę, doceńcie nasze telefony. My też chcemy, żeby one długo nam pożyły. No, prosimy was. Sorry, nie umiem rysować myszką. Jest wybijanie w powietrze.
Wybijanie w powietrze. Biegnę, po-, powiedzmy, że to jest mój konik, nie? To jestem ja. I tu powiedzmy, że jest malutki kamyk. Jak przez ten kamyk przechodzę, to mnie nagle wybija w hen w powietrze i potem upa-, spadam, nie? I pokazuje, że jest jakiś komunikat i przez to mnie cofa z powrotem. Czy coś, nie? Dobra, następną rzeczą jest na przykład, y, kiedy jestem na wyścigu i jestem popędzacz. Popędzacz, inaczej tego nie, nie, nie nazwę. I jak ten popędzacz przez niego przejadę, to wtedy on mnie popędza i ja przez to mogę wlecieć w powietrze i przez to mnie znowu cofnie. Przez to przegrywam te mistrzostwa Valedej. I tak miałam, przez to przegrałam. Ym, następ-, następną z tych rzeczy, na przykład o, y, jak kiedy nagrywałam, y, na, na koniu Star Stable, to ja wtedy specjalnie spadałam tak, żeby mi w końcu pokazał się ten komunikat, a to nie, to mnie normalnie z, nie wiem, sześć tysięcy <laughs> kilometrów w dół i ja normalnie skoczyłam z tego konia. Nie, normalnie, bez problemu, co tam, jedź. Ale kiedy by był ten kamień, to by mnie cofnęło. To jest najgorsze w tej grze. Bonusowa rzecz. Jednak osiem rzeczy, bo sobie przypomniałam o jednej. Jak na przykład jedziesz parkour i, y, gdzieś tu skoczysz i to ci nie zaliczy. O, i robisz takie coś na przykład. Ale czasem też ci się jakby zatrzyma koń dosłownie. I też y, może tak być, że koń ci się dosłownie zatrzyma. O, na przykład jak jedzie się tutaj w Steve'a, nie? I się niby skoczy, bo się kliknie spację, a to ci się nie zaliczy, albo się po prostu za słabo kliknie. Nie? I wtedy tak, i się skacze. No i o, i takie coś się robi. Przez to nie możesz skoczyć dobrze, bo ci się dalej zatrzymuje i ci czas, czas mija. I przez to właśnie w taki sposób przegrywasz. Dobra. Yy, to tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobał taki film. I możecie dawać swoje pomysły w komentarzach. Mam nadzieję, że tym razem jakość będzie wyśmienita. Jeżeli nie, to, to ja nie wiem, co ja zrobię. Ja nie wiem. Ja się poddaję w takim przypadku.
O, ale ładne. Dobra. I to tyle z dzisiejszego filmu. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli nie, trudno. Może polubicie inny. Bo ja miłego dnia wam życzę i do zobaczenia.